Za nami trzecia wiosenna odsłona cyklu Poezja kameralnie. Tym razem siebie i swoją twórczość zaprezentowali Elżbieta Karlsson, Sylwia Stachowska, Teresa Dwórznik-Romańska, Oliwia Kraśniewska i Paweł Kamiński.
Za nami trzecie spotkanie z cyklu Poezja kameralnie. Jest to projekt Działdowskiej Kuźni Słowa, który realizujemy wspólnie z Biblioteką, Miejską Biblioteką Publiczną w Działdowie, a który powstał w głowie Wiesi Schmidt. I e, współpracuje ona przy tym projekcie, przy organizacji tego projektu z Iwoną Misiopecką i Gabrysią Kwiatkowską, która, e, która przygotowuje piękne dekoracje do każdego spotkania. E, o co tu chodzi? E, dlaczego to jest inne? Robimy przecież tyle różnych rzeczy w Kuźni. E, ano chodziło o to, żeby zmniejszyć dystans pomiędzy e, czytelnikiem a tym lokalnym poetą. E, dlatego siedzimy przy stolikach razem z publicznością, która chce z nami tutaj pobyć. E, osoby, które do nas przychodzą, e, są włączane w to, co robimy, e, ponieważ e, czytają wiersze, które są przygotowane na stolikach, e, ponieważ e, słuchają e, poetów i e, to wszystko, e, to wszystko jest pod jednym jakimś tematem głównym. Tak jak powiedziałam, jest to już trzecie spotkanie. Tym razem mówiliśmy o wiośnie, o nadziei, o miłości. To się trochę, trochę zawsze na boki gdzieś rozchodzi, czyli poeci, którzy występują podczas każdego spotkania, dzisiaj to kolejne pięć osób. E, oczywiście nie wypowiadają się tylko na temat wiosny, ale też e, inne ciekawe rzeczy przedstawiają, mówią też o sobie. E, tym razem również opowiadali o spotkaniach e, Powiatowe Wieczory z Poezją i Prozą, których byli bohaterami. Jest naprawdę bardzo e, klimatycznie i o to tu chodzi. Jest to taki projekt, który zbliża e, nas do siebie, e, czytelnika i piszącego. I o to tutaj chodzi.
Poezja. Piękna pani, owiana romantyzmem, westchnieniem, miłością. Ubrana, ubrana w zwiewną szatę, mocuje się z wiatrem, wędruje w słoneczne dni, płacze deszczem, topi smutki w kałużach, kocha twoje piękne strofy.
Dzisiejsze spotkanie zgromadziło bardzo wiele osób, co nas bardzo cieszy. Wiele wśród tych osób to są osoby, które wydaje mi się uczestniczyły w tego typu spotkaniach do tej pory nieczęsto, a wychodząc stąd deklarują, że jeszcze tu wrócą. Bardzo nas to cieszy. Po to to robimy.
W obowiązku.
Słońce w swej podniebnej podróży pomiędzy wschodem a zachodem spełnia niezmiennie te same zadania, wierne odwiecznej roli. Usiłuje zapewni, zapewnić ciągłość życia, nie bacząc na ziemskie oznaki niewdzięczności.
Zapraszamy na kolejne spotkania. Kolejne będzie w czerwcu w Działdowskiej Bibliotece z okazji Dnia Ojca, o czym poinformuje na pewno plakat na stronie facebookowej zarówno biblioteki, jak i Działdowskiej Kuźni Słowa.
Frekwencja po raz kolejny zaskoczyła organizatorów, a dostawianie stolików bardzo ucieszyło. Do zobaczenia na kolejnych edycjach.